Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Środa, chcemy cali być dla Chrystusa. Wszystko z Jezusem. W Ewangelii dzisiaj czytamy o niewidomym. Przyprowadzili do Jezusa niewidomego i prosili Go, żeby się go dotknął. A Jezus ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, widzisz co? I tak dalej postępuje to uzdrowienie. Chciałbym zatrzymać się na tym, że Jezus bierze tego człowieka za rękę i wyprowadza poza wieś. Dotyka mnie to jakoś, porusza moje serce dzisiaj. Człowiek niewidomy, który nie ma pojęcia, jak przyprowadzają go przed Jezusa i teraz nie ma pojęcia, co dalej będzie, nic nie widzi. I Jezus bierze go za rękę i prowadzi, wyprowadza go poza wieś. To chodź za mną, to prowadzenie go w zaufaniu, że tam, gdzie idę za Jezusem, tam będzie zdrowie, tam będę uzdrowiony. To jest droga, w którą Bóg go zaprasza. Nie mówi mu, tam cię uzdrowię, ale zaprasza go w pewną drogę i tam go uzdrawia. Ta droga zaufania za Jezusem, że idziemy, że nas trzyma za rękę, ale nie wiemy dokąd, nie wiemy dlaczego. Mamy prośby konkretne, wołamy do Jezusa, a On nas bierze i prowadzi, bo w konkretnym miejscu chce tego człowieka uzdrowić. Chce go uzdrowić też w konkretny sposób i z konkretnym doświadczeniem, że poszedł za Jezusem na oślep. Poszedł za Nim na oślep, aby być uzdrowionym. To wszystko nie jest tak po ludzku, po naszej myśli. Bóg czyni swoje, odpowiada na pragnienie serca tego niewidomego, ale nie dzieje się to w taki sposób, jakbyśmy tego oczekiwali. Zapraszam, żebyśmy o tym pomyśleli, żeby dać się Jezusowi, że nas bierze za rękę i prowadzi po prostu. Tam, gdzie nas chce dotykać i uzdrawiać, gdzie chce się nami zająć. Ale ta droga prowadzenia nas, że ufamy Jezusowi, jak mamy iść przy Nim, iść za Nim, jest nam bardzo potrzebna. I na to rozważanie Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Miejcie dzisiaj dużo radości w sercu. Zapraszam wieczorem na kanale Mocni w Duchu Live na spotkanie wspólnoty Zwiastowanie, żebyśmy się tam pomodlili razem, jeżeli nie macie wspólnoty. A teraz tutaj poniżej są dwa teledyski Mocnych w Duchu. Moja droga jest prosta. To jest jeden, żebyśmy szli drogą za Jezusem, a druga to Zachwycony Pan. Bóg, który patrzy na nas i się nami cieszy. Zapraszam do modlitwy. Trzymajcie się.